Julek, czekaj, zobacz, zobacz. Nie rusz łapkami, zobacz, bo tu gołąbek przyleciał. O tu usiądzie, o, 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 nie rusz. Zobacz, on tu zaraz przyleci, popatrz.
Nie.
Popatrz.
Nie, tak.
Ale zobacz, zobacz, Lala, gołąbki aż tutaj, zobacz.
Nie.
Zobacz, hej.
Wodzie. Tam kapki z wody te karmi.
Zaraz damy gołąbkowi.
Mamy kapki z wody.
Poczekaj.
Co to? Zjadł. Oj, znowu przyleciał.
No przyleciał do nas, ale nie, nie strasz gołąbka.
Jest przyleciał. Oj, zobacz. Aj, on mnie ugryzie.
No i tam ugryzie cię.
Oj, jest. Oj, znowu. To mogę jeść. To mogę nie mogę.
Poczekaj, poczekaj, zobacz, bo tu ich cała masa przyleciała, zobacz.
Proszę. Fajnie.
Poczekaj, Lala, tylko delikatnie, bo cię może udziabać w łapę.
O, jest ciekawe?
Nie, czekaj, to trzeba porwać na kawałeczek.
To mamy.
Daj. Daj, ja dam.
O, nie znowu tak zjadł.
Nie rusz, nie rusz, on sobie złapie.
Tak złapię za kawałki chleba. O, znowu. O, nie ma takie masy chlebek. O, jeszcze, jeszcze jedna kanapka.
Ale ja będę nie, bo kanapki się całej nie rzuca, weź sobie ty talerz.
O nie, ta kanapka tak umie później. A masło gdzieś jest. Tak.
Gołębie, łapę to przyniesie więcej.
O, jest super. O, jest ryba. Zobacz, ja mam.
Nie, to też jest gołąbek, tylko wiatr.